No to lecimy z podsumowankiem. To, co widzieliście, to z kontenerka wyciągnąłem ostatnio. <clears throat> Czyli tak. Pierwsze to jest taki celownik. I on działa. Tutaj cykniemy tak. Cyk. I tam się świeci taki, taki krzyżyk. Ale niestety nie bardzo go tak widać, co by się świecił. No nie widać. Rozmazane jakby. Ale jest. Tutaj brakuje tylko dekielka od bateryjki. Jednym i drugim e, przestawiamy. Albo celowniczek leci w prawo, albo w lewo. Tym góra, dół. Tutaj brakuje jednego zaczepu. A tu mamy komplet. Taki oto celowniczek. Z początku myślałem, że to jest jakiś noktowizor, ale nie. Dobra, to byśmy mieli. E, to, no to sobie wziąłem po prostu, żeby komuś coś wysłać w razie czego. Pudełeczko po tableciku. Dalej. Wojskowe rękawiczki, eleganckie, normalnie nówka, nieśmigane, poskładane były ładnie, pięknie. To pamiętacie z tego kontenerka ostatniego. To jakiś wojskowy musiał wyrzucić terytorials albo ochroniarz, ciężko rzec. Ale jak rękawice wojskowe, to wojskowe. Co tu napisano? Rozmiar dwadzieścia trzy, data produkcji dziewiętnasty rok. O, tego nawet nie widziałem. Numer partii. Kto to? Bielsko-Biała. Rękawice zimowe, pięciopalcowe, wzór, coś tam. M O N. Te M O N. Wojsko. Jakby nie patrzeć. W tym kontenerku był jeszcze taki powerbank. On działa, ale już go zdążyłem rozparcelować, także zdech. Ładowanie powerbanka. Tutaj możemy podłączyć dwa urządzenia. No, no i tutaj drugie właśnie. Dłużej przytrzymać włącznik, to się powinna zaświecić latarka w cudzysłowie. No, właśnie bateria padła, wzięła i padła.
A, nie zaświeci się, ale to nic. Nic to. Nic to. Tu. Taki jakiś coś tam, Multitech. W środku nie było nic, ale podejrzewam, że to było aha, na taki oto gaz. Chociaż nie wiadomo, bo się nie bardzo mieści. To jest fajna sprawa. Gazy to później. Do, do gazu to później dojdziemy. Dalej. Kabeleczek do iPhone'a. Przyda się, bo jabłko właśnie posiadam i nagrywam jabłuszkiem w tej chwili. Tutaj było laryngofon Motorola. Tylko tutaj mi się wydaje, że coś brakuje, bo i do czego to podłączyć. Tu powinno coś być, oprócz tego klipsa. Ta część ląduje w uchu. No szkoda Motorolki. Ciekawe, może tam głębiej było gdzieś radyjko. To by było eleganckie. Zapalniczka taka fajna. Marlboro. Bez gazu. Dalej. Tu kabeleczek wpada. Jakiś U S B z taką dziwną wtyczką. Chyba brakuje tu czegoś jeszcze. Kabeleczek się przyda. Tu jakiś zasilaczyk. Jakby samochodowy. No to nie pamiętam, jak się nazywa, nie? Takie fajne to to. Na klucze. Ameliniowe. Kabeleczek U S B. Drukarka. Komputer. Aha, przyda się na pewno. Kolejny moleksik. To tak jakby było do zasilania karty graficznej. Ale tu ktoś ciaputnął kawałek kabelka, nie?
No. Też się znajdzie temu jakieś zastosowanie. Druga zapalniczka wjeżdża na warsztat. Tylko tutaj nie pisze, że to jest jakiś tam Marlboro. Ona tak nie bardzo chce chodzić. Bez gazu. No dobra, to już mamy dwie takie zapalniczki. Tylko ta z lewej tak jakby oryginał. No to myślałem, że to jest telefon, nie? Cyk, cyk, otwieram. A tu etui. Na telefon. No. A już, a już normalnie myślałem, już myślałem. Hm. I tyle wymyśliłem. Dalej. Prawie że pełny gaz. Dwa miliony S H U, czyli skala Scoville'a. Tak jak papryczka chili, nie? Moc mierzymy. To jest to samo. Dwa miliony jednostek. O takim zaaplikować po oczach. O, ho, ho, ho. Wesoło. Obezwładniający pieprzowy. Takich gazów to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk było. Tam widzieliście też taką amunicję, nie? <clears throat> A to się jednak okazało, że to są same te, te czubki i tak dalej. To jest fajne zabezpieczenie. Najpierw w górę i paluszka. To co, popsiukamy się, nie? Pod pachami. To jest jeden. Tutaj taki trochę zmęczony życiem. Drugi. Cyk, cyk. Ale mnie korci. Tak mnie korci, że nie wiem. Tutaj troszeczkę jest dosłownie. Minimalnie. Tutaj taka flaszka duża. Pełniutko. Nieruszony. Ciekawe jak tam z terminem przydatności. I też wajcha w górę, paluszek i naprzód.
Coś tu jest. No nie, nie ma. Złudzenie. To jest w całości gaz, nieruszony jeszcze. Ciekawe, czy znajdę zastosowanie. Kolejny. Niecałe pół. American styl. NATO. A ten ma ile jednostek? Jakoś tak nie bardzo widzę. Pamiętam, za mało lata to żeśmy się bawili jeszcze gazem paraliżującym. Człowiek się złapał za oczy i tak zostawał na jakiś czas. Nie można było rękami ruszyć. osiemdziesiąt miligramów. Technologia. Hmm. Do jednego metra. Psika. Nie wiem, nie ma znaczenia. Ale jest jego troszkę mniej jak pół buteleczki. No. Ten. Tego jest znowu dużo więcej, jak pół. Prosekur. Pieprzowy spray. I takie samo zabezpieczonko. Fajna sprawa. W kieszeni się nie przyciśnie tak ło. Niechcący. Tylko trzeba palucha tam zaaplikować. A ten? Co tu napisali? pięćdziesiąt trzy mililitry. No nic ciekawego chyba nie napisali. Dobra, to jest to. A tu zaraz się tym pobawimy. <clears throat> Ale to jeszcze łańcuszek. Łańcuszek taki elegancki, fajniutki. Na kluczyki. Cyk, cyk. Przyda się. No i teraz o takie. To leżało z tym wszystkim tam w jednym pojemniku. To jest pistolet hukowy. Pamiętam dziewięćdziesiąte lata. W dziewięćdziesiątych latach to sprzedawali. Tu się dokręcało taką wyrzutnię rakiet. Taka rurka.
Bo gazy wylatują górą, nie przodem. Przód jest zaślepiony, tam zalany dalej. To jest taki magazynek. Montowało się tutaj ślepaczki. Sześć sztuk, króciutkie. Wjeżdżało to do środka. I pum. I sobie wyjeżdżał z drugiej strony. Pusty magazynek. O. I już. I cyk. Tylko tak, tutaj jest odłamany był taki szpirolek, nie? Bo jak nabój po wystrzeleniu nie chciał wyskoczyć, wyłupać go stąd, żeby wypadł, no to szpirolkiem, nie? Tutaj był trach i się wypychało. I łuseczka wyskakiwała elegancko. No i takie to to. Taka spluwa. <laughs> No. Tak to właśnie wygląda. Ustrojstwo. Ciężki, fajny. Do kieszonki. Człowiek gdzieś chodzi po wsi, psy cię oblężą, no to postrzelać troszkę, nie? Uciekną na pewno. Nie ma bata. Pies się podda. Ogon podkuli i bye bye. No. No i co? Tyle by było tym razem tego wszystkiego, co tu znalazłem w tym kontenerku powojskowym. To bywajcie.